żeby móc uświadomić ludzi o tym, że inny nie znaczy gorszy. Ten koncert jest po to, żeby powiedzieć wszystkim, że miłość ma wiele oblicz, że miłość nie zna płci, że miłość jest nadrzędnym uczuciem względem wszystkiego i tak naprawdę to ona może doprowadzić nas do ruiny i to ona może pozwolić nam na następne życie. Chciałbym, abyście zawsze o tym pamiętali, dlatego że wielu ludzi, którzy chcieliby być sobą, nie mogą, dlatego że nie są uzbrojeni w taką determinację, nie są uzbrojeni w ludzi, którzy za nimi stoją, żeby ich wspierać. I bardzo często też w moim środowisku ludzie, którzy mieli ochotę wyrażać siebie takimi, jakimi są, często popełniali samobójstwo, dlatego że nie było im dane być zrozumianym. Szukajcie w sobie wartości, bo wy jesteście najwartościowsi. <laughs> Teraz utwór, który jest dla mnie niezwykle ważny, dlatego że to pierwszy utwór, w którym śpiewam o miłości w mojej karierze. To pierwszy utwór, który odważyłem się napisać, aby przekazać to, co czuję, w nieprostacki sposób o miłości, a banalne, ale jednak myślę, że dosadne. Trochę mroczny, ale jednak z happy endem. To miłość, która trwa 24 na dobę. To miłość, która jest we wszystkich nas. Cieszę się, że możecie tego wysłuchać razem ze mną tutaj. 24/7. Jest miłość, a gdzie miłość jest jasno, tak jasno, że nie widzę cię. Miłość, a ten mrok, co był, obrócę teraz jednym palcem w gwiezdny pył.
Jest miłość, miłość, a gdzie miłość jest, tam ty i ja. Wśród miliardów ludzi wyznajemy jedną miłość. Niech ten stan tak trwa. Patrzymy sobie w oczy, nie pytamy o nic, wiemy co i jak. Bliskość, czułość, dobro, czy wcześniej cenna zawiłość? Ona doprowadzi cię do celu, ze ścieżki nie zboczysz w nicość. To gra wciągająca jak promienie słońca, goni nie króliczka, a łapanie zająca. Miłość nie odtrąca, pod rękę mało czasu, miłość jest bez końca. Miłość, a gdzie miłość jest, różnice między mną a tobą zacierają się. Miłość, teraz ma to sens, że 24/7 życiu rytm nadaje bicie naszych serc. I teraz utwór do wszystkich kobiet, który dedykuję im za odwagę, jaką wykazują się każdego dnia, jaką wykazały się tamtej wielkiej nocy kilka lat temu. Dziękuję wam za to, że macie odwagę, żeby wypowiadać swoje zdanie na głos i być trochę prowodyrkami tego, co może się zmienić. Dziękuję wam. Polska to kobieta.
Siostry, widzę, jak gnębią was kościelne łotry. Bracia, nie wierzę, że wam ten syf nie przeszkadza. Matko, ty mnie uczyłaś, by walczyć o Polskę. Ojcze, pozwalasz wilkom, by zżarły twe owce. Dzisiaj ulice pełne silnych kobiet. Idziemy obok, idziemy obok. Kościół i władza dziś nam nie po drodze. Weźmiemy obie, weźmiemy obie. Polska to kobieta. Dziś piękna jest i wściekła. Piękna jest i wściekła. Polska to kobieta. Dziś piękna jest i wściekła. Piękna jest i wściekła. Siostry, nie macie dosyć podziałów i wojny. Bracia, kradną wam wolność w imię Boga i fałszywych zasad. Matki, dla waszych córek powiecie kiedyś. Córki, za waszą wolność dziś tłumnie idziemy. Dzisiaj ulice pełne silnych kobiet. Idziemy obok, idziemy obok. Kościół i władza dziś nam nie po drodze. Weźmiemy obie, weźmiemy obie. Polska to kobieta. Dziś piękna jest i wściekła. Piękna jest i wściekła. Polska to kobieta. Wyrwiemy ją dziś z piekła. Wyrwiemy ją dziś z piekła.
No i tak, moi drodzy, dobiegliśmy do końca. Na zakończenie chciałbym powiedzieć tylko jedno zdanie, że każdy człowiek zasługuje na szacunek, że w każdym człowieku są uczucia, które można zranić i że każdy człowiek potrzebuje miłości, bez względu na to, jak wygląda, co sobą reprezentuje, każdy zasługuje na miłość. Pamiętajmy o tym, że to nie czyny powodują, że coś można zranić, tylko słowa mogą spowodować, że możemy stracić najbliższe osoby. Dziwny jest ten świat. Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła. I dziwne jest to, że od tylu lat człowiekiem gardzi człowiek. Dziwny ten świat, świat ludzkich spraw. Czasem aż wstyd przyznać się, a jednak często jest, że ktoś słowem złym zabija, tak jak noże.
Lecz ludzi dobrej woli jest więcej, mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie nigdy dzięki nim. Nie, nie, nie. Nadszedł już czas, najwyższy czas nienawiść zniszczyć w sobie. Lecz ludzi dobrej woli jest więcej, mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie. Nie, nie. Nadszedł już czas, najwyższy czas nienawiść zniszczyć w sobie. Nienawiść zniszczyć w sobie.
Dziękuję wam ogromnie. Damian Kurasz, Adrian Adamski, Witold Paszko, Kamil Czapla, Bartek Skiba, Rafał Inglot. Do zobaczenia!